Gdybyś usłyszał, że rząd eksperymentował na dzieciach w sierocińcach, karmił ludzi radioaktywnym jedzeniem albo specjalnie nie leczył chorych, żeby zobaczyć, co się stanie, co byś pomyślał? Że to wymysły paranoików? Że takie rzeczy nie mogłyby się zdarzyć naprawdę? W tym odcinku wersji nieoficjalnej opowiem Ci o trzech teoriach spiskowych, które były wyśmiewane przez lata. Aż wyszła na jaw prawda, mroczniejsza niż cokolwiek, co sobie wyobrażano. To nie są legendy miejskie. To historia, którą próbowano ukryć. Zostań do końca, bo im dalej, tym bardziej nie będziesz wierzyć własnym uszom. Miejsce trzecie. Monster Study. Zaczynamy od czegoś, co mogło wydarzyć się w horrorze. A wydarzyło się w bibliotece akademickiej. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Uniwersytet Iowa. Grupa badaczy pod kierownictwem psychologa Wendella Johnsona postanawia przeprowadzić eksperyment, który na zawsze zmieni życie niewinnych dzieci. Wybierają sierociniec. Nie szkołę, nie ochotników. Sierociniec. Grupę dzieci, które nie jąkały się, podzielono na dwie części. Jednej z nich powiedziano, że mówią pięknie. Drugiej, że mają problemy z mową, że się jąkają, że są niepoprawne. Dzieci, które mówiły zupełnie normalnie, zaczęły się jąkać, traciły pewność siebie. Przestawały mówić w ogóle. I tu najgorsze. Nikt nie powiedział im, że to był eksperyment. Nie dano im szansy na powrót. Ich osobowość, sposób mówienia, relacje z otoczeniem zostały trwale zniszczone. Nazwano to później Monster Study. Dlaczego? Bo nawet inni psychologowie uznali ten eksperyment za potworny. Przez lata wszystko utrzymywano w tajemnicy. Dokumenty wyciekły dopiero w latach dwutysięcznych. I co się stało? Nic wielkiego. Kilka pozwów, trochę rozgłosu i cisza. Ale to dopiero początek. Miejsce drugie. Eksperyment Tuskegee. Przenieśmy się teraz w czasie. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi. Alabama, U S A. Rządowy Departament Zdrowia rozpoczyna tajny projekt badawczy. Oficjalnie leczenie syfilisu u czarnoskórych mężczyzn. Nieoficjalnie obserwowanie postępu choroby bez leczenia. sześćset mężczyzn, biednych, często niepiśmiennych, zostaje wciągniętych w eksperyment. Dostają fałszywą diagnozę, placebo i zapewnienie, że są leczeni. W rzeczywistości przez czterdzieści lat obserwowano, jak ich ciała powoli się rozpadają.
Nawet kiedy penicylina staje się ogólnodostępna, skuteczna, tania, ratująca życie, badacze celowo nie informują pacjentów. Efekt? Dziesiątki zgonów. Choroba przenoszona na żony. Dzieci rodzące się z wrodzonym syfilisem. Gdy sprawa wyszła na jaw w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, wywołała ogromny skandal. Rząd U S A musiał przeprosić. Ale co ciekawe, nie za eksperyment, tylko za to, że się wydał. To nie teoria spiskowa, to dokumenty rządowe i martwi ludzie. Miejsce pierwsze. Testy promieniowania na ludziach w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Znasz może hasło bezpieczeństwo publiczne? Dla amerykańskich instytucji w czasach zimnej wojny oznaczało ono ciche testowanie broni jądrowej. Nie tylko na poligonach. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym prowadzono ponad czterysta tajnych eksperymentów z użyciem promieniowania na pacjentach szpitali, więźniach, biednych ludziach, często bez ich zgody. Przykłady? Proszę bardzo. Starszym pacjentom wstrzykiwano pluton, jeden z najbardziej radioaktywnych pierwiastków. Dzieciom w sierocińcach podawano mleko z dodatkiem radioaktywnego wapnia dla testów nad wchłanianiem składników odżywczych. Kobietom w ciąży dawano witaminowe koktajle, które zawierały izotopy promieniotwórcze, aby sprawdzić, jak działa to na płód. W niektórych przypadkach pacjenci byli poddawani napromieniowaniu głowy dla naukowego celu. O wielu z tych eksperymentów opinia publiczna dowiedziała się dopiero w latach dziewięćdziesiątych, kiedy zaczęły pojawiać się odtajnione raporty komisji senackich. I wiesz, co jest w tym wszystkim najgorsze? Żadna z tych historii nie wyciekła dzięki dziennikarzom śledczym. Większość ujawniono przypadkiem podczas biurokratycznych analiz budżetów. Tysiące ludzi, niczego nieświadomych, stało się żywym laboratorium dla dobra bezpieczeństwa narodowego. Monster Study, Tuskegee, testy promieniowania. Trzy historie, które brzmią jak mroczne fabuły filmów. A mimo to wydarzyły się naprawdę. Udokumentowane. Z ofiarami, datami, nazwiskami. To, co łączy wszystkie te przypadki, to jedno pytanie. Ile jeszcze takich rzeczy wydarzyło się, zanim ktoś się zorientował? I ile z nich nadal się dzieje? Bo jeśli coś nauczyła nas historia, to tego, że najbardziej szokujące teorie spiskowe często mają jeden problem. Nie są wystarczająco szalone.
Dzięki, że byłeś z nami. Jeśli ten materiał cię poruszył, zostaw suba, daj łapkę i napisz w komentarzu, które z tych spraw zrobiły na tobie największe wrażenie. I pamiętaj, w każdej oficjalnej wersji zawsze jest jakaś nieoficjalna.